No. Wstałeś, dobra. A, kolejny dzień w pracy. A, dobra. To wiesz co, ja pójdę sikać. Ty nawet nic nie rób i se tutaj, nie wiem, coś tam porób, ale nic nie rób takiego bez mojej obecności ogólnie, więc ja idę. To ja idę sikać. O, dobra. Znowu kiedyś się wylałem, to akurat. Ach, to chyba w każdym dniu po prostu. Ach, dobra. Ach, kolejna praca. Stanisławie. Tak? Stanisław? Chyba tak. A, dobra, Stanisławie. A tak w ogóle miałem ci pokazać wczoraj mop z gównem, ale się nie udało, więc ci pokażę. Widzi pan? Mop z gównem. Mop z gównem. Widzi pan? Mop z gównem. O tutaj. No, ej, no. <laughs> No, no tutaj. Mop z gównem. Dobra. Dobra, proszę pana. Zamknij te drzwi. Aj, aj, aj. Co pan robi? Chce pan żyć? Niech pan tu idzie. O. Panu założę nową peczkę. <laughs> Dobra. Czemu ja poszłam do toalety? Dobra. O nie, czy to Freddy? Ho, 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 ho.
Już ci. No weź pan nie krzycz. A, nie dam rady. Miałem zwidy, proszę pana. O, dzień dobry. Dobra, nie. Co pan robi? Co to miało być? Aha, okej, no spoko, no spoko, spoko. No. Proszę pana, ja nie mogę wejść do pana. A! Dzień dobry. Ej, nie. Proszę pana, szarża! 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 No dobra. Po prostu. Proszę pana, niech pan zamknie te drzwi. Proszę, proszę, proszę pana. Niech pan zamknie te drzwi. O, dobra, już zamknąłem. Takim sposobem. Nie widzę tam nikogo, nie. A, dobra, dobra. Co pan robi? Proszę pana, ten pan do pana. Chce panu coś powiedzieć.
Gówno.
I co panu powiedział? Ach. O, dzień dobry.
Co pana zabiło? Bo nie rozumiem. Ten dźwięk mi się nie podobał. Dzień dobry, proszę pana. Tutaj. Proszę pana. Dzień dobry. Dobrze, że tu były drzwi. Jak pan czuje tu? Proszę wyjść. Proszę wyjść. Proszę wyjść. Proszę wyjść. Proszę wyjść. No dobrze. Pan się nie dał trollować. Niech pan nie krzyczy. Krzyczy. O ty pan. Panie! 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 Otwieraj! O, dzień dobry. Dobra. Drzwi mają się... No, co pan robi? Co pan robi? Co pan robi? Tracimy energię. Co pan robi? Co pan robi? Zamykamy. Dobra, stop. Chce pan się bić? O! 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 O. Jestem lepszy, haha. Dobra, od nowa, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Dobra, Stanisław. Druga runda. Druga runda. Druga runda. O kurde. Może na dworze, bo tam jest, no. O. Jeden punkt dla ciebie. Dlatego, że wygrałeś, masz mniej. O 20%. HP.
Haha, wygrałem, haha. Dobra, trzecia runda. Teraz to wygra, to wygra. Tylko teraz się uleczę, bo to jest ostatnia, ale ten, runda. Dobra. Co pan robi? Bijemy się.
Although they call me crazy, I care not, for thou art my helper, my strength, and my savior. Ah! Beware!
Dobrze, proszę pana. O nie! Dobrze. Proszę pana, idziemy. O! Zapomniałem kluczu, proszę pana. Gdzie jest klucz, proszę pana? Proszę pana, gdzie jest klucz? Dobra, klucz mam w butach. Znaczy w bucie. O, dobra. Dziękuję, Bonnie. O, dobra. Czemu nie ma? Halo? Zamknij się. Panie, odsuń się. Odsuń się, panie. Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? Gdzie jest przycisk? Co pan robi? No co pan robi? Ała.
Oh, light of lights, why have you taken my helper?
Zamknij tu mordę. Idź tam do nich. Masz. Tu. Masz. Ej, czemu go nie atakujesz?
Mogę, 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 mogę!
Ha, ale z pana Bambik. Pana. O, proszę pana! O, dzień dobry. A niech pan stanie tu. Proszę pana, niech pan stanie tu, o tu, na tej linii, proszę. Niech pan stanie. Niech pan tu stanie. Ale niech pan tu stanie.
Haha, ale z pana bambik! O ty. Chce się bić? No, mi... Chce pan się bić? A. Chce pan się bić? A. Ogień. Jak się uda. O. No i pan się teraz pali. Normalnie. Niech pan pioruny biją! O. Nie wiem, czy... Dobra, proszę pana. Już nie będę. Nie będę cię. Ała, moja głowa. Dobra, niech pan to wyniesie. Nie, po prostu to będzie. Co to jest za muzyka w tle?
Gówno.
Halo, coś ty włączył za muzykę dla bambików.
You and me, hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, up, move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, up, move that gear. Hold this side, don't touch that sentry, damn it, up, move that gear.
Ej, poczekaj, poczekaj. 3, 4.
You and me, hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, up, move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, up, move that gear. Hold this side, don't touch that sentry, damn it, up, move that gear. That's why ain't on gear, damn it, up, move that gear. Sentry, go, go, down, up, damn it, up, move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, up, move that gear. Hold this side.
O. No co? Pan mnie popcornem zabił. To powinno być.
O, zjemy sobie popcorn. To pan popcorn? Masz, masz, masz. Niech pan weźmie. Ma pan popcorn, masz. Masz, masz, ma pan. O. Jak pan to zrobił? What the heck?
Hello? Oh, hey there.
O!
You must be the new night watchman.
Mam przycisk.
Welcome to your new job here at Freddy Fazbear's Pizza.
Jakim sposobem się odnalazł?
We'd like to welcome you to the crew, but first we need to tell you some stuff. We here at Freddy Fazbear's Pizza have had a rough couple of years.
Zobacz.
You might have heard about it. Because of this, money is relatively tight, so once you feel safe enough, we'd appreciate it if you could turn off the main power income.
Włącz. Dobra, naprawiłem.
This is done by using the switchback stage. Once used, this will caution. Things like your doors and lights will use up power over time.
Co pan robi? Niech pan się odsunie.
If the generator does happen to die on you, you'll have to go down into the basement and restart it.
A, proszę pana, niech pan zamknie drzwi, niech pan zamknie.
The generator room go down and the generator, and it should sort itself out.
Mówiłem.
It's usually locked though, so we left you a key in your desk.
W sumie teraz nie muszę.
And if you can, try to stick to your office. The animatronics are a bit feisty and use the doors.
O, proszę pana, proszę pana, pana ojciec, stary, pana ojciec.
Don't wander around or they might get you. Not saying anything bad will happen, but just trust me. Alright, that should be it.
Pana ojciec tu jest.
Hope you have a safe night.
Proszę pana, pana ojciec tu jest.
And, good luck.
Niech pan sobie weźmie go. Co pan robi? U. O, au. Ała moja głowa. Dobra, bierzemy go. Co pan robi? O. Tej kulki niech pan nie usuwa. Nie daje do kieszeni. To ma być tak. No i jest dobrze.
Dobra, nie jesteśmy otoczeni. Dobra, proszę pana, ja idę sikać.
May their paths become dark and slippery, and may the angel of the Lord.
Dobra. O, proszę pana, miałem zwidy. O, dzień dobry.
And what terrible wonders are these thou hast done among the dead?
O pana stary tu jest.
What shades rise to confess thee, and what specters shall know thee by thy name?
Pan jest animatronikiem, proszę pana. Tu jesteś.
Careful, brother!
O, o! O! Pana, co pan robi? Proszę pana, niech pan zamknie! Niech pan się usunie! O. Dobra, ja idę.
Look out! Look out! To me, brother! Careful, brother!
Ej, pani! Nie strzelajcie, strzelajcie, a nie bójcie się.
Beware!
Bij! Strzelaj! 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 Proszę pana. Dobra, już. Włączony prąd. Ała. Dzień dobry. Ała.
Na niego się patrzeć. Chce pan wannę? Ma pan wannę. O, tu ci dam. Masz wannę. Jaka policja? Jak policja, to proszę mnie uratować. I jak mam pytanie, jak pan policjant weszedł do pizzerii? Aha, w sumie już umarł. A, tutaj. Dzień dobry, proszę panie policjancie, niech pan mnie uratuje z tego. Co pan zrobi, policjant? No, o, Stanisław. O, dzień dobry. Stanisławie. O, pan widział policjanta, bo tutaj był policjant, no i po prostu już umarł. I tyle. O, moja wanna. Nie, a co? No, była policja, która mogła nas uratować, ale zginęła. Co pan robi? O. Niech pan się umyje tutaj. O, proszę bardzo. Pan się nie rusza. Niech pan się nie rusza. Oła. O, wanna kolejna. Dziękuję. Niech pan zostaw wannę. Ała. Moja głowa.
Well, brother, if I survive this night, I shall build you an honest pile.
Ała. Kopnął mnie w jaja. Dobra. Proszę pana, za chwilę 6 AM. Proszę pana. 6 AM. Za chwilę. Tylko ja pójdę tam se, żeby... Ja, bo zawsze trzeba włączyć korki, kiedy już teraz! Teraz mogę włączyć korki i w ogóle już wszyscy są ogólnie. Dobra, niech pan zamknie to. Dobra, proszę pana, idziemy spać. Pana, idziemy spać. No, proszę pana, miłej nocy, proszę pana. Niech pan mnie nie kopie.
A, dobra. Dobra, proszę pana, idziemy spać. Ja idę tak spać. O tak. Ja idę spać już, proszę pana. Niech pan idzie już spać. Niech pan idzie już spać. Pana. O, dobra. O, o.